Uwielbiam widzieć transformacje, jakie zachodzą dzięki sztuce w ludziach, bo nawet czy mówimy tutaj o takiej sztuce stricte terapeutycznej, to jest jeden rodzaj i tam to jest też dla osób, które uważają, że nie potrafią, tak? Ja tutaj używam cudzysłowie, bo tak jak wspomniałam wcześniej, uważam, że każdy potrafi rysować, tylko nas oduczyli tak myśleć o sobie. Każdy potrafi, ale dla tych osób, które uważają, że nie są utalentowane, można tutaj iść w sztukę bardziej abstrakcyjną, terapeutyczną, a można iść w sztukę bardziej taką wizualną, takie bardziej tak, że tworzymy konkretne rzeczy, konkretne obiekty. I czy to będzie ta forma sztuki, czy ta druga forma sztuki bardziej tej realistycznej, każda z nich ma formę, może przynieść nam taką samopomoc w poznaniu siebie, bo chociażby spojrzeć na kolory, jakie dobieramy, już nam bardzo dużo powie to o sobie. Spojrzeć na motywy, po które najczęściej sięgamy, to już nam powie bardzo dużo o sobie, o naszym zainteresowaniu, o tym, co jest dla nas ważne. To samo przyglądając się, jakich tematów unikamy, jakich kolorów unikamy. To już jest bardzo, jak się temu przyjrzymy, możemy sami o sobie bardzo dużo się dowiedzieć i używając w ten sposób możemy później iść świadomie w tą stronę transformacji. Wielu, wielu osobom, ze mną łącznie, sztuka pomogła wyjść chociażby z depresji, z bardzo ciężkich takich czasów i bardzo wiele osób, z którymi pracuję, gdzieś przez etapy depresji przechodziły, czy gdzieś tam jakieś bardzo trudne sytuacje życiowe, trudne momenty życiowe, właśnie takie zamknięcie się też na innych, a sztuka jest fantastycznym otwarciem, daje to fantastyczne otwarcie. I nieważne, czy mówimy tutaj o sztuce o sztukach wizualnych, jakich jest rysowanie, malowanie, to może być muzyka, to może być teatr, to może być śpiew, to może być taniec. Tutaj wszystko może być formą sztuki, jeżeli tak do tego podejdziemy. I to jest bardzo terapeutyczne ma, jeżeli pozwolimy sobie temu zadziałać, pozwolimy iść sobie w to wszystko.
No naprawdę piękne, piękne. Ja powiem Ci tak, no coraz większą to ciekawość budzi moją. <laughs>